Siemanko, z tej strony Guma i witam was dzisiaj w unboxingu edycji kolekcjonerskiej dodatku do naszej gry Farming Simulator, dodatku Ursus. Tak więc, jak widzicie na zamieszczonym obrazku, przyszła do mnie oto taka wielka paka. Byłem trochę zdziwiony, co tam będzie. A tu się okazało, że takie malutkie pudełeczko tylko w środku jest. Ta. E, tutaj wysypię teraz zawartość tego pudełeczka. I co my tutaj mamy? Tak, nic więcej nie ma. Mm, tak, mamy tutaj smycz. Tak oto ona się prezentuje. Tutaj w tym czarnym pudełeczku już otwieram i jest to brylok do kluczy, czy tam do czego kto tam co chce sobie do tego przypiąć. Książeczka. I t-shirt, który i tak jest na mnie z deka za mały, bo to jest bodajże chyba L K, a mi jest, a na mnie to wchodzi X L K. I tak, tutaj mamy tą książeczkę, no, w której tu jest, no, są jakieś mini poradniki tam opis, opisujące, jak tam grać czy coś. E, tutaj widzicie, mamy opis wszystkich sprzętów, które są właśnie w tym dodatku Ursus z realnymi fotkami. E, kolejno tutaj mamy kawałeczek historii Ursusa od jego pierwszych, od narodzin mm, tej marki. Tam po kolei po różnych modelach, jak to na początku było, mm, aż do ciągników teraźniejszych, które są produkowane mm, w naszym czasie. I tutaj widzicie, jest płytka i pod spodem są klucze. No i tutaj oczywiście dość spory plakat. Także to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Hej!